Witam po krótkiej przerwie spowodowanej tym, że po prostu musiałem nagle zatrzymać nagrywanie. Jednak już jestem i trzeba by było ciągnąć to wszystko dalej. I teraz tak, co tu było ostatnio? Gdzieś tam z daleka słyszę, że ktoś nawala. Dlaczego te bronie nie są poukładane po kolei? Dobra, nieważne. Dobra. Powolutku do przodu cały czas, to jest najważniejsze. Teraz, okej, na shifcie się biegało. Sobie trzeba poprzypominać wszystko, e, całą klawiszologię, bo nie grałem w to od dwóch, dwóch tygodni. Mogę sobie wziąć tą apteczkę. Mówię, że mogę sobie wziąć. Aha, klawisz. Bożeż w mordę, co to jest? Ała, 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 spierdzielaj, spierdzielaj ode mnie. Ej, spadłem gdzieś. Dzieci, nie róbcie tego w domu. <laughs> Jeśli biegniemy, to nie strzelamy. A jeśli strzelamy, to nie biegniemy. Prosta zasada. Dobra, to skoro ten dziad pobiegł, poleci tędy, to ja spierdzielam tu. Odwal się ode mnie. Nie wiem, czym jesteś, ale odwal się. Mam nadzieję, że tu nie wleci. Cholera jasna. Ginże. Bo ja tu mam mały problem, jakiś typ latający mi goni. Średnia apteczka, dawaj mi to. Ale tego trybu chyba nikt nie zapomni. To chcę. Nie w każdej grze możemy znaleźć sobie ten tryb. Tu także pisze, uwaga, szyb jakiś tam. Znowu ten dziad. Biegnij, biegnij, biegnij. Dobrze, że tu tak jest taki, taką, taka opcja ciągłego biegu. Dzięki temu można łatwo uciec. Ten dziad gdzieś tam poleciał w dół. <laughs> On poleciał z powrotem. Znowu tu gdzieś jest. A, to ty. To wy właściwie. Tryb, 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 tryb. To, co ma być materialne, nie jest. Słabo, słabo mi idzie, słabo.
Tu jest więcej tych latających dziadów. O szlak. Dobra, już mnie nie ma. Fajnie było. Szóstka. Nawet nie wiem, co mnie trafiło, dobra. Więc tak, dobra, tu są dwa dziady w zbroi ciężkiej. Będę ich tak nazywał. Tu jakieś eksplozje, niestety odległość rysowania jest dość bliska, więc nie wiem, co tam się dzieje za bardzo. Ale to nie moja wina tym razem, że tak blisko jest wszystko rysowane. Okej. Zabić go albo nie. No, sam zginął. Znaczy, ktoś mu pomógł. Jedyne, czego nie cierpię w tej grze, że pociski przelatują przez przeciwników. To jest mało, że denerwujące, po prostu przeszkadza w grze. To mi daj, to mi daj. Kamizelka. Tak teraz trochę mi się skojarzyła ta kamizelka wypadająca z przeciwników trochę z Far Cry'em. Bo w Far Cry'u też, też wypadała kamizelka z przeciwników, gdy ich zabijaliśmy. Niestety tutaj nie ma wychylania na boki. Tu było te działko, a drugie jest tam. I widzi mnie. Dobra. Nie wyszło. Jeszcze raz. Uff, udało się. Działko zawsze eksploduje dwa razy. Trzeba zapamiętać na przyszłość. Fuck! To znaczy, że oni stąd po prostu wylatują ciągle. Non stop. Dobra, wezmę tą apteczkę. Niech stracę. Nie wiem, gdzie teraz powinienem iść. Na pewno nie tu. Co ja mam zrobić właściwie? Muszę znaleźć Jaya. Wy Jayem nie jesteście. Wyjdź. Wyjdź. Daj mi karabin i odejdź. Odejdź i pozwól odejść. Winda, sektor... Który sektor? Nie no, nie wytrzymam po prostu za chwilę z tą grą. Część rzeczy po prostu nie jest tu opisana i nie wiadomo, dokąd prowadzi. A! To było ostre.
Okej, typy latające. Poczekam, aż przelecą. Wolę na nich nie wpaść. Raczej normalne, nikt by nie chciał się z nimi spotykać, tym bardziej, że nie wiadomo, czy ich się da zniszczyć. Tryb mi się znowu nie włączył. O, jeszcze więcej atrakcji. Brak przejścia. To jest apteczka. Zawsze tam, gdzie jest kamizelka, musi być apteczka. Dobrze. Co teraz? Teraz trzeba myśleć tak jak Chaser. Latacz! Fuck. Fuck. Nie! Nie! Co się dzieje? Hmm. Więźniowie musieli uszkodzić tego latacza. No i po prostu spadł na dół. On korzysta z tej samej broni co my. Czy ja tu mam spaść? Wątpię. Wracam z powrotem. No nie! No to jestem w czarnej dupie. Z jednej strony zamknięty, z drugiej strony zamknięty. A! Ej! Uff, udało się. Nie, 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 nie spaść, nie spaść. Czyli po prostu musimy przejść tędy. Ta kładka centralnie nam nie spadła. Na szczęście jest taki piękny bak i mogliśmy przez to przejść. Uwaga, latacze. Latacze lepiej brzmi niż latające gostki. Ghostki? Jak duchy. Może choć raz coś tu nie wybuchnąć. Poproszę dziesięć minut bez wybuchów. Tak idealnie na jeden odcinek. Dobra, skoro na jeden odcinek to piętnaście. E, stój! Nie tędy. Tam. Ostatnią rzeczą, jaką chcę zrobić, to spaść w dół sektor M. Cokolwiek to znaczy. Sektor M. Uuu, ale zerwał. Ostro. Ja cię widzę. Ty mnie pewnie też. Ale co z tego, skoro jesteś martwy? Czy coś tu jest ciekawego? Apteczka, ale ja mam pełno życia. To się dobrze składa. Daj mi to. Okej. Mało coś korzystam tu z amunicji, bo próbuję strzelać w miarę celnie.
Przydałoby im się tam posłać granata, ale dobra, olewam sprawę. Bo znając moją piękną celność w rzucaniu i tak dalej, na pewno bym nie trafił. Albo zresztą widzę, że nie mam innego wyjścia. Zero. Łapaj granata. No, mówiłem, że nie trafię. Było bardziej niż pewne. I... lipa, czyli dwa granaty poszły się przespacerować. Jeszcze jeden tam stoi. Coś mało mam tej, tej apteczki. Daj mi tą małą. Żeby tej dużej nie marnować. I nie ma tu kamizelki. A byłem pewny, że gdzieś tu jest, no chyba, że już ją wziąłem. Dobra, nieważne. Tu jeszcze jeden koleś powinien być. Jeszcze jeden. Właściwie to nie chodziło mi o nich dwóch, tylko o właśnie, tam stoją. Kolejni. Jeden przeszedł po mojej lewej, bo go widziałem. Teraz się chyba wrócę po tą apteczkę. Tak, lepiej się po nią wrócę. I tak. Spadek na dół nie idzie mi zbytnio na rękę, ale przejście tędy jak najbardziej. No, tu była apteczka, dobra. Tu troszkę kamizelki i mnóstwo ammo. Winda. Czy ja mam zjechać w dół? Nie mam pojęcia, ale chyba kogoś tym zabiłem przez przypadek. Na pewno nie będą mi mieli tego za złe. Skoro i tak są martwi. Dobra. Kogo my tu mamy? Lepiej zawsze ich zabić. What the fuck?
Look out! It's dangerous!
Aha, czyli on miał zginąć sobie tak po prostu. Uuu, cutscenka.
It seems I was right. Without you, the plan wouldn't have worked.
We're still not out of here.
Bar u Syda. Czy Sida. W którym będziemy konstruować plan. Prawdopodobnie.
Wow, Jay, I really didn't believe I'd ever see that face of yours again. And who's that?
This is John Chaser.
Well, a legend in person. Glad to see you. Good work up there on Majestic. Not only have you destroyed the pride of Mars Corp, but you also kept the Earth units busy long enough. And believe me, it was necessary. Somebody destroyed our last delivery. Not to worry, though, the Siberian Road wasn't our only artery. We have other sources. Too bad you couldn't get Stone, too.
Stone. He was on Majestic?
Yeah, Stone is Longwood's best man. You can be happy to have survived contact. Only few have managed that. We've had alarming news, friends. An analysis of deliveries to the South Pole shows the construction of a large military complex and cloning facility. A large one, at least class three, if not high.
Cloning? What does he want to do with clones? Class three means that he can assemble whole bodies.
Right. But these are just soulless pieces of meat. Demented individuals who, except for their organs, are a dead-end business. And this fact was bothering us until we got a few more pieces of the puzzle. In addition to the cloning facility, he's also built a dark eye.
Dark Eye?
It's the code name for a piece of equipment that can transmit a human mind into a new host. Not only can it transmit a mind, it can also copy it. So it can record the contents of a top warrior's mind and then transmit it into the brains of dozens or hundreds of clones.
This is an instrument to build an invincible army. Scott Stone multiplied by one thousand.
My God, we're finished.
Not yet, but we will be soon if we don't do something about it. The cloning hasn't started yet because the prototype of the future army, Scott Stone, has been on Earth on a top-secret mission. Even our insider couldn't get more details. But we know for sure that he returned a few days ago, so it's only a matter of a very short time before it starts. This isn't just a fight for the freedom of Mars. It's a fight for survival.
So what's the plan?
The head of the company, Longwood, is sitting safely hidden in his base. We can't get close to it. The only chance to get him is to attack him and his security when he heads for the South Pole.
I've analyzed his itinerary and picked a place suitable for the attack. The whole route is strongly secured, so there's no direct way to it, but we could use cargo and service tunnels that are essentially unguarded. Service tunnel E fifty-one approaches the Longwood Tunnel on a curve. At one point, the lines will be about ten meters from each other. This will be close enough. A charge of Topex will bring the tunnel down.
Nobody will be able to survive that.
Let's hope we will.
And the explosive? A large amount will be required.
This is the equipment for the storage of hazardous materials in the Windfall Crater. Company has accumulated large amounts of weapons and explosives here. Not everything is for military use. Some of it is used for terraforming. And we need that. We'll slightly transform the ground. <laughs>
I've acquired the access codes to the lower level, so we'll be disguised as the technicians and maintenance staff that come every two weeks to inspect the system.
Okay.
Following the authorization, you'll proceed to the complex. We load the Topex and fly low with one of the cargo transporters. forty-five minutes later, we land at the railway depot at Ravine Vallis, where another of our units will have taken care of removing the security and eliminating the safety systems. We reload the freight and start for the Longwood Tunnel. We shall be there about fifteen minutes before the Longwood train starts its approach. Ten minutes for the installation of the explosives and five minutes to retreat to a safe distance. It'll be very tight, but it'll work. It has to.
We've only got one shot. Let's do it.
Something has betrayed us. If they close the gate, we're finished. Chaser, get inside any way you can. Don't try to open fire, just run for it. We'll cover you.